Dzień dobry. Zakupiłem taką gitarkę 12-strunową firmy Ibanez. To klasy takiej raczej popularnej. Nawet nie wiem, czy to nie jest jakieś 3/4, bo taka jest zgrabniutka dosyć. Nie jest jakaś wielka gitara. Prawie nieużywana, nigdy nie konserwowana. Jak widzicie, podstrunnica palisandrowa powysychana. Osoba, która mi ją sprzedawała, mówiła, że nie potrafi na niej grać, że palce jej puchną, że ma bąble, że jest bardzo twarda. No, nie ma się co dziwić. Proszę spojrzeć na odległość na pierwszym progu. No, to jest jakieś z 1,5 milimetra albo nawet lepiej. Tutaj odległość na ostatnim progu też jest koszmarnie wielka. Ja na gitarach się nie znam. Tam troszeczkę tylko swoją gitarkę taką elektryczną mam. Super Strata takiego, to sobie tam podkonserwowałem, troszeczkę ustawiłem krzywiznę gryfu. <clears throat> No i spróbuję tą gitarę troszkę doprowadzić do takiego stanu, żeby ona była przyjemna w graniu, żeby stroiła. W tej chwili ta odległość strun od gryfu jest taka duża, że już to oktawa tutaj w ogóle nie stroi, bo strunę trzeba najpierw naciągnąć porządnie palcem. No powiem tak, ja na niej próbowałem grać i mimo że silną mam rękę i palce wprawione i tak dalej, to jednak umordowałem się również, więc <laughs> no nie ma mowy. A kupiłem ją z przeznaczeniem na prezent dla młodej osoby, dla młodej dziewczyny, która sobie bardzo pięknie gra na gitarze i taka 12-strunowa, myślę, gitara sprawi jej wiele przyjemności, bo brzmienie 12-strunowej gitary jest no <laughs> przepiękne. Także wystarczy jeden instrument i to brzmi jak organy. No i teraz co? Muszę ją doprowadzić do jakiegoś stanu takiego, żeby te malutkie rączki nie zmęczyły się i mogły sobie śmiało po tym gryfie śmigać. Zobaczymy, czy mi się to uda. No, mam nadzieję, że niczego nie popsuję, nie będę ingerował w jakieś progi, w szlifowanie, bo się na tym kompletnie nie znam. Poza tym jestem do tego nieprzygotowany, nie mam odpowiednich pilników, no nie mam narzędzi do gitar, po prostu nigdy nie robiłem gitar. Jak część z Was pewnie się tam pamięta, to ja troszeczkę się zajmuję fortepianami i w tej dziedzinie jestem bardziej przygotowany do pracy niż w w dziedzinie tych gitarek, ale no spróbujemy coś z tym zrobić. Ja myślę, że <clears throat> pierwsze co zrobię, to zdejmę jej te stare struny. To są 10,47 struny. Dla tych, którzy się znają, to jest grubość tych strun od 10 tysięcznych do 47 tysięcznych chyba cala, jakoś tak. Ale mogę coś bredzić, ale chyba tak. W każdym razie kupiłem struny. Kupiłem struny niezłe, myślę. Struny Ernie Ball. 9,46. 9,46 i mam nadzieję, że te cieńsze struny plus obniżenie tutaj strun na gryfie, obniżenie ich tutaj na siodełku spowoduje regulacja krzywizny gryfu, ponieważ ma tutaj śrubę regulacyjną. Nie wiem, czy to będzie widać. No, troszeczkę tam widać tej śruby, tak, ona tam jest. O. Mam nadzieję, spowoduje, że gitarka zrobi się fajna, przyjemna do grania, leciutka. Zacznę od odkręcenia strun oczywiście. Kocia muzyka. Te stare struny trzeba wyrzucić. One się już do niczego nie przydadzą. Więc najwygodniej będzie je po prostu obciąć.
Tak. Struny mocowane są na takie kołeczki. Tak. Tu jest wszystko w porządku. Kołeczki mam, nawet jeden zapasowy. Nie no, gitara jest w ogóle z instrukcją obsługi, z fakturą zakupu, z zapasowym kołeczkiem, ze wszystkim, co można sobie wyobrazić. Także warto było ją kupić i spróbować doprowadzić do ładu. Zobaczymy, czy mi się to uda, bo przecież kompletnie nie mam doświadczenia. Pooglądałem tylko filmiki na YouTubie, jak robią to ludzie, fachowcy. Popatrzyłem sobie i stwierdziłem, że chyba powinienem dać radę. Zobaczymy. Struny zdjęte, przynajmniej tutaj z tej części. Oczywiście, gdybym był bardziej do tego wszystkiego przygotowany, gdybym miał te pilniczki do koronowania i tak dalej, to pokusiłbym się pewno o sprawdzenie tych progów. One w ogóle nie są zużyte, ale pewnie bym je tam troszeczkę podrównał, podpolerował. Ale nie będę się za to brał, bo muszę mieć najpierw czym to robić. No i już tutaj mamy tą wkładkę mostka. Już mamy tą wkładkę mostka i już widzę, że nie ma żadnych podkładek regulacyjnych, jak to bywa w niektórych gitarach, że można po prostu sobie wyjąć podkładkę i opuścić tą wkładkę na dół, obniżając akcję strun, ale tutaj tego nie widzę. Będę musiał po prostu podszlifować troszkę. Struny zdjęte. Strasznie zakurzone tu wszystko pod tymi strunami jest. Będę to później dokładnie czyścił, ale na razie tylko tak z kurzu.
Dobrze. Co dalej się robi? Pytanie jest. Może spróbuję doprowadzić do ładu tą podstrunnicę. Kupiłem jakieś takie preparaty. Zobaczymy, co to pomoże. Jakiś taki Dunlop do czyszczenia mam. I tu jeszcze wcześniej kupiłem takiego Dunlopa do konserwacji. Tu jest w atomizerze, to prawdopodobnie trzeba spsikać sobie ten gryf. Sobie troszeczkę tu zabezpieczę to szmatkami <clears throat> czystymi. Żeby tu mi się nic nie... O, myślę, że to wystarczy. Pewno ci ludzie, którzy profesjonalnie <laughs> zajmują się gitarami, po prostu patrzą i mówią: matko, co ten facet robi, nie? No to spsikamy to. Spsikamy i szorujemy. Ona tutaj była, tu gdzie jeszcze te akordy się pierwsze chwyta, tam E-dur, C-dur, G-dur, D-dur. Strasznie była brudna od paluchów. Zobaczymy, czy ten preparat jest w stanie to ładnie wymyć. I tak sobie wyczyszczę całą na razie tą podstrunnicę. No zobaczmy, już po tym wstępnym czyszczeniu podstrunnica wygląda w ten sposób. Przeczyściłem też troszkę ten mostek.
Także już jest nieźle. Ten brud widzę, który tutaj był w okolicy pierwszych pozycji, bardzo ładnie zszedł. Także jest nieźle. No i zobaczymy, co dalej. Spróbuję teraz ustawić akcję strun. Będę musiał podszlifować to siodełko. Spróbuję go odbić. Podszlifować tą wkładkę, żeby usiadła niżej. No i zobaczymy, jak mi to wszystko pójdzie. Mam to siodełko już mam odklejone. Spróbuję sobie to poczyścić z kleju. Siodełko jest plastikowe. No nie jest to gitara jakaś super droga. Wiadomo. <clears throat> To już by było dobrze.
Także doprowadzę to siodełko do takiego stanu, żeby akcja strun była prawidłowa. 0,8 na strunach basowych i 0,6 na tych cienkich. Myślę, że to siodełko mam już zrobione. Tak wstępnie założyłem dwie struny, żeby zobaczyć wysokość. Tak, tutaj też się troszkę obniżyło. Spróbuję teraz założyć wszystkie struny, założę je i zobaczę, jak krzywizna gryfu i jak to się wszystko układa. A w międzyczasie jeszcze, prawda, Jim Dunlop po kilkakrotnym przekręceniu ułamał się taki plastikowy pin, który... O, to jest to. O, takie coś się ułamało i długo nie pożyło, ale chwała Bogu, idealnie taki wkręt pasował, długi. Także w tej chwili jest super. Można <laughs> powiedzieć, sytuacja uratowana. To do wyrzucenia. Założę wszystkie struny i zobaczymy, jak dalej sytuacja się potoczy. Założyłem struny, wystroiłem wstępnie. I teraz jaką mamy sytuację? Tutaj jest perfekcyjnie, już na siodełku jest perfekcyjnie. Troszkę mam jeszcze tutaj za wysoko. Ta odległość, czyli krzywizna gryfu, oczywiście po przyciśnięciu na pierwszym progu, jest prawidłowa w tej chwili, a była za duża, czyli sam pręt był dobrze wyregulowany, bo tu poszły struny cieńsze, więc naciąg jest mniejszy, mniej wykrzywiło gryf, jest w tej chwili w porządku. Jedyne, z czym spróbuję jeszcze zawalczyć, to ta odległość tutaj. Jeszcze tą wkładkę troszkę podszlifuję. I potem zobaczymy, co będzie dalej. Podszlifowałem troszkę tą wkładkę tutaj, ten prożek w mostku. Mam nadzieję, że już teraz będzie w porządku. Natomiast zanim jeszcze zakręcę struny, to postaram się jeszcze trochę natłuścić. Jeszcze troszkę natłuścić tutaj podstrunnicę.
Nie wiem, czy to coś leci przez tego knota, czy nie. Może leci. Wiecie co, ja nie widzę, żeby to coś leciało. Zdejmę to coś. Zdejmę to coś. Po prostu nasmaruję to ręcznie. Ręcznie w sensie bezpośrednio. O. Ona była, no, wiele, wiele lat niesmarowana, więc niech się troszeczkę napije tego olejku. Będę to chyba odstawiał, żeby... No, zrobię to do końca. Poczekam, aż troszeczkę wejdzie w strukturę drewna ten olejek i przetrę potem czystą szmatką, przetrę powierzchownie, dosłownie, tylko tak, żeby nie tłuściło palców.
I później już z powrotem struny napnę do stroju. I jeszcze raz wszystko posprawdzam. O, w ten sposób to zrobimy. Dobrze. Niech teraz sobie na spokojnie to chwilkę poczeka. No i tym sposobem skończyłem tą gitarkę. Myślę, że fajnie wyszło. Jest przyjemna w graniu. Przyjemna w graniu. Zaraz tam zagram kilka takich, no, tam akordzików. Ja tam nie bardzo potrafię grać. Mikrofon dam troszkę dalej, żeby to nie wzbudzało się, nie przeszkadzało.
Za grube paluchy mam do grania na gitarze. No myślę, że fajnie wyszła gitarka. Kable się wszystkie splątały. Dobra. Tak wyszła gitareczka elegancko. Ona tutaj ma taki jeszcze stroik. On działa oczywiście, wszystko jest w porządku. Także tu wszystko działa. Z tyłu gitarka jest taka. Trzeba ją przetrzeć szmatką po prostu. Bo teraz ja ją brudnymi łapskami trochę podotykałem. No myślę, że nie jest najgorzej z tą gitarą. Teraz jest w porządku. No. Także tyle na dzisiaj z tego nietypowego filmu. Mam jeszcze taką starą, starutką mandolinę i właśnie staram się dokupować do niej różne rzeczy, typu właśnie siodełko, strunociąg, bo tam był połamany. Progi kupiłem już. Myślę, że się za to wezmę w ramach jakiegoś takiego relaksu niedzielnego prawdopodobnie. Także też jeszcze mandolinka będzie do zrobienia. A Ibanezik już gotowy.